Ostatnia rzecz, która pozostała nam do zrobienia, no to zadbać o to, żeby tą naszą gwiazdkę można było w jakiś sposób powiesić. Tu możesz zaplątać najzwyklejszy węzełek. Możesz to zrobić w jakiś dekoracyjny sposób. Możesz wykorzystać którykolwiek z węzłów makramowych. Ja celowo tworzę te tutoriale, żeby były banalnie proste, więc użyłam takiego najzwyklejszego węzełka. Następnie warto przyciąć wszystkie pozostałe sznurki, które mogą nadać kształt naszej gwiazdki, żeby wyglądała w określony sposób. I teraz możesz zadecydować, że te sznurki będą troszeczkę dłuższe. Ja za chwileczkę pokażę, co można z nimi dalej zrobić. A możesz zadecydować, żeby były troszeczkę krótsze. Ja celowo przytnę je w różny sposób. Tu bardzo przydają się ostre nożyczki. To znowu będzie dłuższe. I to znowu będzie dłuższe. I już za chwileczkę pokazuję Ci, co możesz z nimi zrobić. Co możesz zrobić z takimi sznurkami? Możesz użyć najzwyklejszej szczotki do włosów, żeby po prostu je rozplątać, rozczesać. I teraz możesz to robić w różny sposób. Dosyć widowiskowo wyglądają te gwiazdki, kiedy po prostu rozplączesz poskręcane sznurki. Wtedy zalecam, żeby one były dosyć krótkie, ale możesz oczywiście też po prostu rozczesać te sznurki. Wybór już należy zupełnie do Ciebie i to też może zadecydować o tym, że każda gwiazdka będzie wyglądała inaczej, w jakiś unikalny sposób. Możesz na sam koniec użyć najzwyklejszego krochmalu, żeby takie elementy usztywnić, tak? To już zależy od Ciebie, czy będziesz je usztywniać w taki sposób, czy będziesz je usztywniać tak, żeby rzeczywiście coś tu się działo dodatkowo, czy będziesz chciała, czy chciał obcinać je, żeby te elementy były jeszcze krótsze. Tutaj możesz się już bardzo, bardzo dużo bawić. Ja osobiście lubię je przycinać dosyć krótko i wtedy usztywniać je krochmalem, żeby po prostu nie rozplątywały się dalej. I oczywiście ostatnia rzecz, <laughs> którą możesz z taką gwiazdką zrobić, możesz ją po prostu powiesić na choince. Kiedy utwierdzisz ją, czy utrwalisz takim krochmalem, ona nie będzie się tak mocno zginała. Oczywiście, jeżeli użyjesz innego sznurka, nie tak grubego jak ten, który jest wygodny do pokazywania, ale na przykład sznurka takiego bawełnianego 3 mm, 2 mm, ta gwiazdka będzie lżejsza i wtedy nie będzie nam się tak przewracała. Z tyłu wygląda bardzo podobnie, ciągle zachowuje kształt gwiazdki. Teraz pozostaje już tylko dociąć odpowiednie elementy. Ty możesz je oczywiście zostawić dłuższe. Ja preferuję, kiedy moja gwiazdka jest taka, no taka dosyć czysta.
Możesz ją też utrwalić takim krochmalem w sprayu. Wiem, że też często dziewczyny u nas używają takich akcesoriów, ale jak najbardziej nie musisz gnać do sklepu, zwłaszcza teraz. Możesz spokojnie zrobić krochmal samodzielnie. Wystarczy łyżka mąki ziemniaczanej, trochę wody zagotować i krochmal już gotowy. Wtedy zamaczasz po prostu taką gwiazdkę, pozostawiasz w suchym, ciepłym miejscu do wyschnięcia w takim kształcie, czyli na płasko i wtedy gwiazdka już jest sztywna, można wieszać na choinkę. Mam nadzieję, że też skorzystasz i stworzysz swoje ozdoby świąteczne. Powodzenia!